Dzisiaj mamy czwartek, hasłem dzisiejszego dnia jest Twoje jutro. Myślą przewodnią jest przyjęcie Pana Jezusa jako osobistego Pana i Zbawiciela. Rano wysłuchaliśmy konferencji księdza Michała Olszewskiego, który mówił o oszukiwaniu Pana Boga na talentach. W południe przeżyliśmy Eucharystię, której przewodniczył biskup Edward. Po obiedzie mieliśmy okazję wysłuchać świadectwa autorów książki Wyrwani z niewoli. Pod koniec dnia szykuje się koncert kapeli i T G D. Na zakończenie dnia przyjmiemy Pana Jezusa jako osobistego Pana i Zbawiciela.
Najbardziej oryginalny zespół polskiego rocka.
Nagrali już dziesięć płyt studyjnych i sześć live.
trzydzieści lat nieprzerwanej działalności scenicznej.
Tomasz Budzyński i Armia! Przywitajcie ich gorącymi brawami!
Brawami!
Deszcze niespokojne potargały sad, a my na tej wojnie ładnych parę lat. Raz! Dwa! Trzy! Cztery! Pięć! Sześć! Siedem! Osiem! Dziewięć! Dziesięć! I uwaga! Bieg bokserski wygląda tak! Biegniemy! Uwaga, uwaga! Bioderka! Głowa w przód, tył! I bioderka! Głowa na boki, bioderka! Głowa na boki, bioderka i skłony! Granat!
Okej.
Chcę zaproponować w tej konferencji dwie drogi, słuchajcie. Dwie drogi. Pierwsza to ta, która mówi o tym, co się dzieje, kiedy nie wybieramy Jezusa jako Pana i Zbawiciela. A druga droga to ta, która jest efektem wybrania Jezusa jako Pana i Zbawiciela. I w tej pierwszej, w której nie wybieramy, chcę się oprzeć na historii życia Judasza, a w tej drugiej, w której wybieramy, chcę się oprzeć na historii Piotra. Podchodzi do mnie taka babcia, już setkę miała przekroczoną, elegancka babinka, siwiuteńkie włosy, ale, ale klasa, no po prostu z pełną taką gracją, piękna kobieta z wdziękiem niesamowitym, pomimo stu lat. I podchodzi i mówi: ojcze, dziękuję za rekolekcję, mówi, teraz już mogę iść do nieba. A ja jej mówię, wie pani co, to niech pani pozdrowi ode mnie Matkę Bożą. A ona tak patrzy na mnie i mówi, Bóg zapłać. <laughs> Wtedy zrozumiałem, że ona naprawdę jest przygotowana na niebo, że ma pełną świadomość, gdzie idzie. Kiedyś było dla mnie wielkim zaskoczeniem, jak w czasie egzorcyzmu słyszałem, że diabeł boi się piekła. Słuchajcie, diabeł robi wszystko, żeby nie zostać strąconym do piekła, żeby egzorcysta go nie odesłał do piekła. Prosi, żeby zrobić z nim wszystko, tylko nie do piekła, bo tam jest tak strasznie, że on tam wcale nie zamiaruje iść. Diabeł się boi piekła, a ludzie walą drzwiami i oknami. Wytłumaczycie mi to?
Bo cały czas reklamuję ten sklepik, a dziewczyny mi powiedziały, że za, cały czas zapominam powiedzieć, że babki ze sklepiku też są wolne. To jest to, taka desperacja, no trochę.
Słuchajcie, w każdy pierwszy czwartek miesiąca słucham ojca Tadeusza Rydzyka, ale widzę, że on jest lepszy.
Drogi księże biskupie, jesteśmy niezwykle uradowani, że tutaj do nas dzisiaj przybyłeś. Dlatego chcielibyśmy wręczyć Ci tę oto niezwykłą legitymację zarówno organizatora, jak i kapłana, abyś poczuł ten nasz, tą naszą wołczyńską atmosferę. No i żebyś został przez te ostatnie trzy dni z nami pod namiotami. <laughs>
Z wielką radością uczestniczę już po raz drugi w waszych tutaj spotkaniach w Wołczynie. I kiedy otrzymałem zaproszenie, wpisywałem do kalendarza, myślę, czy też Pan Bóg mi pozwoli z tym moim zdrowiem przyjechać jeszcze. A jednak. I bardzo się raduję. Modlimy się za wszystkich. Chcę pamiętać o młodzieży, o dzieciach tych, którzy nie wyjeżdżają na wakacje z różnych powodów, którym jest trudno, ciężko, żeby na tej drodze swojej znaleźli dobrych ludzi. Modlimy się, byśmy byli odważnymi świadkami Chrystusa, nie wstydzili się Syna Bożego w tym świecie bardzo laickim, gdzie często jako reakcję możemy spotkać się z wyśmiewaniem, to może jest nawet trudniejsze jak prześladowanie. Żeby mieć odwagę być czytelnym znakiem Boga.
Czy kochacie ludzi? No to cudownie. To znaczy, że Wołczyn żyje od początku tym, do czego był powołany.
Świat proponuje wiele, wiele rzeczy. Świat proponuje substytuty, zastępniki, podróbkę miłości. I przybija się dzisiaj pieczątkę miłości do rzeczy, które z miłością nie mają nic wspólnego tak naprawdę. Poważnie wam mówię. A my to łykaliśmy jak młode pelikany, nie?
Przepraszam, a ty na księdza idziesz? Ja mówię, proszę pani, ja nawet zdrowaś Maryjo nie potrafię. Ona takie gały, nie potrafisz, to my cię nauczymy.
I zaczęły nawijać. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, powtórz. Ja zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Potem Kyrie eleison. Ja już litanii mnie uczą, ja nie wiem, o co chodzi. Przychodzę kolejnego dnia, te kobietki dla mnie z piętnaście książeczek do nabożeństwa. Litanie, Augustyn Święty, Faustyna Święta, wszystkie świętości. Przychodzę kolejnego dnia, te kobietki różańca mi przyniosły, żeby to jeden, znowu kilkanaście. Przychodzę kolejnego dnia, te kobietki mnie tam zaczynają przytulać, głaskać. Nasz Piotruś przyszedł, nasz kochany, nie? Ja mówię, o co chodzi tutaj, nie? Raz mi ciastka przyniosły. Trochę były nachalne, wkurzały mnie, ale myślę, dobra, przynoszą to fajnie, nie? Prezenty. Nigdy mi nikt prezentów nie dawał za bardzo. Dobra, przychodzimy każdego dnia i w pewnym momencie jedna z tych pań tak się na mnie patrzy, taka urocza osiemdziesięciolatka i mówi do mnie zdanie, które mnie totalnie zamurowało. Mówi do mnie: Piotruś, my ciebie kochamy. I powiem wam, że to było niezwykłe, bo ja widziałem w oczach tej pięknej kobiety, że ona mnie naprawdę kocha.
Alleluja! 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 Właśnie tak, alleluja! Alleluja! I niech będzie uwielbiony oddajmy mu cześć, to Jezus zmartwychwstały.
Król pełen chwały,
On w swej miłości jest wierny i stały. On fundamentem Zdziwiony dzisiaj że wszechmocny Bóg jest w tym chlebie białym.
mocniejszym od skały. wytrzeszczasz gały, ukryty cały Otwiera swe
serce w eucharystycznych cudach. On źródłem mych sił,
choć nie wyglądam jak pudzian.
On daje mi moc,
by wziąć udział w trudach.
On słońce, przy którym Jeśli czujesz, że toniesz w swych trudach, że zamiast miłości jest hajs, perwersje Buda.
nie grozi udar. Hej, hej! Hej, hej, hej! Hej, hej, hej! Hej, hej, hej!
Czasem łapiesz deszczu, ślisko jest na drodze i przyjeżdża pani pięknym samochodem, z nimi rozmawia, nie zakłopotanie, wjeżdża więc do rowu, będzie wyciąganie. Kiedyś zapytałem, ile to wyciągnie, facet się rozpędził, do setki komponem, lecz nie zauważył zwierzenia na drodze, dalej już jechałem razem z pogotowie.
Hej, hej, hej! Hej, hej, hej! Hej, hej, hej! Hej,
Jestem wdzięczny za Twe błogosławieństwo. Będę Ci śpiewać, będę Ci grać. Tobie jest moje zwycięstwo. Jestem wdzięczny za Twe błogosławieństwo. Będę Ci śpiewać, będę Ci grać. Tobie jest moje zwycięstwo.